Jeszcze będzie jeden test. Otóż tak. Grają kolumny R G dwieście dwadzieścia podłączone do Soniacza tysiąc pięćdziesiąt pięć L. Jako źródło dźwięku nie chciałem się już foniki wyciągać, tam stoi fonika. Nie chciałem się jej wyciągać, to podłączyłem D T pięćset pięć. On ma wyjście C D out. Przyciszony na maksa. dwa i pół wata ciągnie kolumny, które mają gdzieś może trzydzieści? Nie wiem, ile one mają. Teraz próbuję, jeszcze tego przetestuję, ale też będzie musiał inaczej C D iść. Podłącz-, podłączenie inaczej. Kurde, nie mogę się wysłowić. Inaczej musi być podłączone C D. Pełnym pasmem spróbujemy. No mu trochę zasilanie nie wyrabia. O, tutaj kolumny stoją oryginalne, te przewody były przedłużone przy wieży, tu jeden nadal jest. A tu musiałem odłączyć, coś nie stykało. U mnie na osiemnastce to grało, ładnie wszystko. Wieża R G dwieście dwadzieścia. Bardzo ładnie się sp-, sp-, bardzo ładnie się sprawdziła. Trochę mnie ten przekaźnik trochę wkurzał, jak to na początku leciało z radia po cichu, a potem jak już się telefonem podłączali, no to było głośniej i wszystko grało, dwie kolumny grały. A jak to waliło, podobno było słychać mnie <laughs> na całym osiedlu, kurde. Na całym osiedlu to może nie, ale tam po drugiej stronie to już naprawdę mnie było słychać. Ja narzekam, że ona jest nie za głośna. Teraz podłączę głośniki od C czterdzieści pięć L. No to jedziemy znowu. No, podłączone są te głośniki. Tutaj można zobaczyć w plątaninie. Cóż za różnica. Słaby sopran to jednak nie była wina głośników, bo tutaj to one tak sopranem walą, że to normalnie tylko wina wzmacniacza. Taki wzmacniacz jest po prostu w tym C czterdzieści pięć L.
One fajnie dawały, pamiętam, to były pierwsze głośniki, jakie podpinałem pod S L czterdzieści, amplituner Sonego. I one bardzo ładnie grały, tylko no większej mocy nie wytrzymywały, wiadomo. Bo on miał tam trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści jakoś wat na kanał. dwadzieścia chyba. Na tranzystorach on był, co ciekawe. Co to za piosenka? Trzy. Na tym sprzęcie te głośniki mają słaby bas.
Byśmy chcieli. W Topoli Królewskiej bez większych utrudnień.
No to teraz próbuję to jakoś podłączyć do tego. Ja mam przewodu D I N pięć na cincze. Kiedyś miałem, teraz nie mam. Niezbyt to wyszło sprawiedliwie. Podłączyłem go przez słuchawkowe. No ta wieża ma mało, ta radio ma mało sopranu. Radio, o, ten radiomagnetofon właśnie. dwadzieścia sześć. Głośność. Żeby nie było, że, że kłamę. Teraz podłączę Sony pod niego.
Oba są znacznie mocniejsze niż na przykład C T dziewięćset czy D S sześćset sześćdziesiąt, które były największe ze wszystkich. Tych, tych co tutaj są, oprócz wieży. No może to trochę jak to było. Tak kanciaste one są, wiadomo, takie przenośne mini wieże, coś jak to właśnie. Zresztą pokazywałem C T dziewięćset i D S sześćset sześćdziesiąt. No to coś tej wielkości jak to, tylko nawet jeszcze może większe. Trochę inaczej, nie? Bo to jajko jest takie, a tam to były takie. Jak ten Sony. Teraz kolumny Sonego. Coś ja odwaliłem. No normalnie się trzymają tego Panasonica. Trzymali się. To taki był ładny amerykański. Ach, kurde, ja to, tu, ja to taki tuman jestem właśnie. Miał być śmieszno, ale nie było. Bo mi nie do śmiechu. Ładnie on z nimi sobie radzi. Ale wysokich za dużo nie ma. To się zaklei termoglutem od środka. Już, już wartość spadła. No to też było pęknięcie, to od początku, jak go już kupiłem. To nie jest tak jak z D T pięćset pięć, że mam zapasową obudowę. To nawet nie było śmieszne, to było żenujące. Zdejmę je lepiej. Grają oba. Z Panasonica. Jeden przez D I N pięć ze słuchawkowego, drugi przez Cinch S C D O. Podobnie korektor trzeba ustawić. Nie będę ich przesterowywał, bo ja je więcej niż testuję, je przesterowuję. No to tak. Jak to jest z tymi sprzętami? No właśnie tak grają te radiomagnetofony typu mini wieża z oznaczonymi głośnikami. No tutaj tego jednego trochę skasowałem nawet. Dokładnie jeden z głośników. Co to jeszcze jest za ciekawa piosenka? Chyba dwadzieścia.
Jak to się dwadzieścia? No dwa razy trzeba plus dziesięć nacisnąć. I zero. Dobra, pogłośniłem właśnie Panasonica. Tego na dole. Tak właśnie grałem ten radiomagnetofon typu mini wieża. Bardzo mi się kiedyś podobał P C jedenaście, J V C w kiepskich można było zobaczyć. Ale mówię, to nie, niedostępny dla mnie, poza moim zasięgiem. Niestety to drogi sprzęt chyba. Rzadko, a na pewno rzadki w Polsce. Chociaż on był dostępny w Peweksie. Ten Panas też był dostępny w Peweksie. Tak się składa. Podobno. Nie wiem, nie pamiętam Peweksów. Nie moje lata. Nie mam prawa. P C jedenaście też był w Peweksie dostępny. No to dobry sprzęt jednak można było w Peweksie trafić w Polsce. Tak to właśnie gra. I wychodzi na to, że bardziej sopranowy jest Sony, bardziej basowy jest Panasonic. Tak samo bardziej sopranowy jest Panasonic D T pięćset pięć, ale on to już nie, mo-, nie można głośników do niego podłączyć. Dlatego nim się zajmiemy kiedy indziej może. Ale po cichu one oba grają lepiej niż to. Bo to wali sopranem jedynie, a basu to ma dopiero jak głośniej gra. Do przesteru, normalnie do przesteru idzie. Tak trzeba i basu nie brakuje. One są dość porównywalne, naprawdę. Wszystkie te trzy. To do Z S-a nie ma co porównywać, bo to już inny typ sprzętu, inne w ogóle brzmienie. Tam jest nawet ten E D pięćdziesiąt, S trzydzieści osiem L. No D S osiemnaście to też jest lipa w ogóle. To par-, parametrami to można porównać do właśnie do D S osiemnaście, do B pięćset pięćdziesiąt. Jakiego B pięćset pięćdziesiąt? Do, do Sony B jedenaście. Do W trzysta trzy. I on je wszystkie rozjedzie. On gra, jakby miał więcej mocy, bo dwa razy siedem i pół wata. Bardzo dobry sprzęt, godny polecenia. To też jest dobre, ale to, to teraz to ma prawie czterdzieści lat, to to coraz droższe jest. To osiemdziesiąty trzeci rok, to trzydzieści osiem lat ma.
Nie wiem, u mnie chyba zostaje D T pięćset pięć, bo jednak ma C D, to radio cyfrowe zdalne sterowanie. Ale dźwiękowo, no i wizualnie tego nawet Panasonica mi szkoda, bo chcę mieć coś z lat osiemdziesiątych, chociaż jedno. A to jest mój ostatni właśnie.